Witam. Dotarła dzisiaj do mnie nowa paczuszka, którą chciałem Wam pokazać. Oczywiście zamówienie na Aliexpress. Typowa folia, czarna. Chyba nawet gąbka w środku zawinięta, paczuszka nierejestrowana. Sprzedawca to wszystko chińszczyzna, znaczki, nic nie doczytamy. Akcesoria. Wartość $1,11. W deklaracji celnej coś tu nam tu napisano. Wartość 3 dolary. No dobrze, nie będziemy się... Próbujemy to otworzyć. Otworzymy. Chińczyki jak zwykle lubią zapakować. Puste. Gąbeczka. I co my tu mamy? A! Są to raz, dwa, trzy, cztery sztuki kabelków Ethernet. Bardzo dobra rzecz. Bardzo dobra rzecz. Zapobiega bałaganowi przy routerze do internetu. Wyciągane, zwijane. Długość, o ile się nie mylę, około 1,50 m bodajże. Proszę, wyjamy. Działa. Już myślałem, że to będzie inna paczuszka z innymi akcesoriami, a mianowicie ładowarką, dwoma ładowarkami dwuamperowymi, zresztą sieciowymi, które zamówiłem jeszcze bodajże w październiku i do tej pory ich nie ma. Otworzyłem już spór i na razie jest w toku, no ale przyszło to, co się spodziewałem. Ładnie zapakowane, sprawdzony sprzedawca. I to tyle w tym króciutkim filmiku. Za wiele nie ma się o tych kabelkach co rozwodzić, co fajnie wykonane, już je wcześniej zamawiałem. Działające. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.